Witajcie moi drodzy. piętnastego października, godzina jedenasta, Poznań, Studio Yogi Jam, ulica Kochanowskiego cztery. Odbędą się warsztaty na temat Human Design w interpretacji mojej, dlatego by Ognios. E, Tematami, tematy przewodnie, czyli jak czytać bodygraph, na co zwrócić uwagę, predyspozycje, kompetencje, ścieżka życiowa, co oznacza definicja i jej brak. W praktyce czym jest tak zwany self lub bycie w not self. Poruszymy także tematy relacyjne, osobiste oraz społeczne. W zależności od y, potrzeby, świadomości grupy warsztatowej, która się zbierze, będą też poruszane wątki tutaj niewymienione. No, wynikają one no, z potrzeb i też zaawansowania jak gdyby grupy. Zabierzcie ze sobą swoje bodygrafy wydrukowane. Jeżeli macie taką możliwość, to też mandale astrologiczne. Serdecznie Was zapraszam do poruszania i poznawania przede wszystkim samego siebie w takim kontekście Human Design i nie tylko. Dziękuję Wam i do zobaczenia.